Cześć Wam! Jutro jest wyjątkowy dzień, bo jedziemy na urlop. Zaraz zawołam dzieci. Jeszcze nic nie wiedzą. To jest mianowicie niespodzianka. Vivien, Klarysa, Leander, chodźcie na chwilę na dół. Mam dla Was niespodziankę.
Tak, już schodzimy. Już.
Niespodzianka jaka? Tata ma w końcu 2 tygodnie urlopu, dlatego jedziemy jutro na urlop. Zgadnijcie dokąd?
Co, na urlop? Super! Jedziemy do Włoch, a może do Disneylandu? Ja wiem, do Tokio lecimy, tam są roboty.
<laughs> Nie, lecimy do Dubaju. A co do Dubaju? O mój Boże, ale fajnie! Tam jest Burj Khalifa, to najwyższy budynek świata.
Jest naprawdę taki wysoki, że chmury widać?
Tak, czasami z góry widać pod sobą chmury, jak gdyby watę cukrową.
Oj, tam jest tyle luksusowych aut.